Do dupy to jest, do dupy to jest, do dupy to jest. Cześć Wam, witam serdecznie. Jeszcze raz przemaglujemy próby kontrolowania picia. A tak naprawdę są to próby udowodnienia sobie, że jestem kozak, że dam radę, że mogę pić. I wy się mądrzcie, a ja wiem swoje. No tak się nie da. Ale tu fajnie akurat tak się złożyło, że e, widz napisał komentarz, prośbę. Nie mam problemu z niepiciem przez x tygodni. Potrafię kontrolować x imprez z rzędu, tylko jak mi się zdarzy taka konkretna gleba, to mam stany lękowe, gdy poziom alkoholu spada do zero, nawet po, po jednorazowym piciu. Co robić? No kurczę, nie pić. <laughs> Nie pić. No dla mnie to już dzisiaj jest proste. No przecież dla mnie to jest ewidentnie. No już zatracony, z, zatracona możliwość kontrolowania picia. No jest to jeden z objawów uzależnienia. Ale przeczytam, co napisałem i odniosę się do swojej wypowiedzi pisemnej, jeżeli będzie trzeba. Co napisałem? No witaj, chodzi o to, żeby nie kontrolować właśnie picia i nie picia, bo zdrowy człowiek nie kontroluje tego, bo nie ma z tym problemu. No właśnie, on idzie, no ale czytam. Dziękuję za takie... <clears throat> No aha, no bo to ja piszę. Dziękuję za takie picie, że muszę się trzymać, kontrolować, że na przykład partnerka, czy żona, czy koleżanka, ktokolwiek z przyjaciół prosił mnie przed wejściem na imprezę, bo na przykład się wstydzi już, bo oni wszyscy doskonale wiedzą dookoła, że masz kłopot. Nie mówię akurat teraz konkretnie do autora listu, tylko tak no, opowiadam, że, że ktoś ma problem z alkoholem i się wstydzi już, bo pewnie coś namiesza. Może ktoś jest agresywny, może ktoś ośmieszy całą grupkę, bo razem poszli. Czy właśnie partnerka, żona, czy mąż, zależy kto tam odwala jakieś maniany, zrobić szodę po prostu na takiej imprezie, czy no przyjęciu gdziekolwiek. I to się właśnie wiąże z tym, czego ja też bardzo nie lubiłem, bo to jest ta buta. No, dajcie mi spokój, ja wiem swoje, co wy mi tutaj gadacie, ja jeszcze kontroluję. No próba za wszelką cenę pokazania sobie i innym, a prawda jest zgoła inna. I często ci uzależnieni w tym swoim smutku, bo to jest smutek, bo muszę się pożegnać, nie dopuszczam do głowy tego. Ja pierniczę, nie wyobrażam sobie, wszyscy będą pili, a ja nie, no przecież jestem nienormalny jakiś. Nie, ja dzisiaj udowodnię sobie, dzisiaj nie wypiję, dzisiaj wypiję tylko trochę. No, pokażę wszystkim, pokażę sobie, że jestem w stanie e, skontrolować to. Przecież to jest klasyczny list, klasyczny post o tym, że, e, <laughs> że coś ktoś próbuje.
To ja, przecież ja to przechodziłem to samo i przychodziły miliony osób. A ktoś, a ktoś tam pisze, albo wąsacz, albo brodacz mówi, że to, że tamto, że jest powrót. Słuchaj brodacza, wąsacza, czy tam innego. A miliony ludzi poległo, miliony ludzi jest w grobach, bo nie ma powrotu do kontrolowanego picia. I za chwilę to narysuję, taki mi się z kwiatem i z owadem. Mam takie skojarzenie właśnie, że jak już wlecisz tam, to już z tego kielicha nie wylecisz, ale to za chwilę. I no właśnie, i oni do ciebie tam tłuką te teksty, te koleżanki, partnerki czy, czy przyjaciele. Rafał, tylko pamiętaj, Rafał, pamiętasz, co było ostatnio? Nie przynieś nam wstydu. Proszę cię, tylko nie za dużo, uważaj z alkoholem. I wszyscy się martwią, tylko nie ty. No, gdzieś tam się przejmujesz. Spoko, kurde, spoko, dzisiaj dam radę. A potem, i właśnie chodzi o to, że nie dasz rady, bo, bo to jest na tym dupościsku i, i, i chcesz jeszcze, dobrze to dziubnę tylko troszeczkę, ale któregoś momentu, któryś moment przegapisz i o ten jeden jest za dużo, a potem już leci. No właśnie, proszę cię, tylko nie za dużo, uważaj z alkoholem i tak dalej. Nikt, bo to jest, to jest, to można się czuć takim poszkodowanym, że dlaczego akurat mnie to spotkało, a inni normalnie mogą się bawić. No niestety, no, to przegięliśmy pałkę wcześniej i tak to wyszło. Normalny człowiek wchodzi na dyskotekę, na domówkę, na ognisko, gdzieś tam jedzie, prawda? Wypije dwa piwa i on nie zaprzęta sobie głowy, nie kontroluje, on nie musi. Nie musi kontrolować, ile wypił. Mu to, stu, mu to styka. Przecież mam parę koleżanek takich. O, fajnie zaszumiało mi po jednym piwie, czy po dwóch, ale ja więcej nie chcę, bo ja będę się źle czuła, bo będę żygała, nie, nie chcę następnego dnia zdychać. Albo na przykład już mam ten dobry humor i wiem, czym to się może skończyć, bo raz kiedyś przegięłam i żygałam północy, nie chcę nigdy więcej. I te osoby nigdy nie przegięły tej bariery takiej, które no, my alkoholicy nagminnie przechodziliśmy ją, a potem zostaliśmy już też na, na samym końcu uzależnieni fizycznie i tak dalej, bo to jest, są inne na ten temat filmy. No tak, no i piję, i piję dla przyjemności, a nie po to, żeby się urżnąć jak świnia i zapomnieć, bo to nic nam nie daje. To i tak każdy za wszelką cenę chce to kontrolować, ale pytam się po co?
Po co pić? Bo właśnie tutaj się chce żegnać, nie może się pożegnać z tym chlaniem, jednocześnie pozostawiając sobie i tak te wszystkie, no a dlaczego chce tak się cholernie urżnąć? Bo coś mu ciągle przeszkadza w tym swoim życiu. Nie potrafi zaakceptować, że można się bawić bez alkoholu. Tak mu go szkoda, bo jednocześnie, mówię na przykład o sobie, gasiłem swoje, swoją traumę, swoje jakieś problemy. I nie wchodzi w grę w ogóle nie picie. No i właśnie. Yy, nie, no nie musi, nie musi, nie kontroluje, ile wypił, bo mu to styka. Pije dla przyjemności. Nie wchodzi, właśnie, nie wchodzi na grupy, na fejsy i nie pisze o tym. Czy nie szuka kanałów o piciu, na przykład test misji. Nie mówi o tym yy, wszystkim, czy, czy komuś, na przykład mi, że ma taki model picia, że może kilka razy, a potem gleba. I ta gleba będzie coraz częściej. No niestety, ja to przechodziłem. Wiktor, Kazik, Karol, wszyscy to przechodzili, a potem jak nie zdążysz, to właśnie jest gleba już ta głębsza, dwa metry w glebie. A skąd ta gleba? Bo wcześniej pił i się, i się skupiał, wcale nie był wyluzowany na danym wydarzeniu, nie mógł ulec dobrej atmosferze, bo walczył ze sobą, ile to jeszcze może wypić, ile wypił, czy jeszcze może, a jak tak, to gdzieś w kibelku, by ktoś nie widział i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, i teraz zobacz, czy to jest faktycznie prawdziwe mm, oddanie się e, jakiejś imprezie, jakiejś uroczystości, czy to jest cały czas, kurde, tu wszyscy gdzieś tam, nie wiem, wesele jest, czy jakaś tam inna uroczystość, a tu w głowie tylko siedzi, kurczę, jeszcze bym się napił, ale jak przegnę, to co będzie? Ja pierniczę, może, może za pięć minut, może za dziesięć, bo już tak czuję, że szumi, ale żeby mi nie schodziło, bo przecież będę się fatalnie czuł. No jeszcze nie, jeszcze nie, tam sto lat, to wszyscy, o, młoda para, Kasia, wspaniale, o. No ci mają fajnie, ale ja nie mogę teraz, ja nie mogę, bo, bo mogę zaraz przegiąć. Potem w kibelku, żeby nikt nie widział, ja będę to się trzymał, żeby, o, babcia i ciotka patrzą, tak, Rafał mówiły wcześniej, Rafałku, tylko dużo nie pij, tylko dużo nie pij, nie, nie, ja nie piję, ale tam ze stołu flaszkę do kieszeni i potem w toalecie, a tam sobie walnę na przykład, nie? No. I te, i te do dupy to jest, bo to nie jest, bo to nie jest impreza. Czemu? Bo kontroluje, bo mu to przeszkadza. Ale przede wszystkim już wie, że ma problem z ilością wypitego alkoholu. Za wszelką cenę próbuje kontrolować. Jaki to jest, jaka to jest przyjemność w ogóle gdziekolwiek pójść, jeżeli ja muszę się zastanawiać i bać się sam siebie, czy ja mogę wypić, czy nie mogę i ile. To jest bez sensu w ogóle. I to jest oczywiste, że jest problem z, już z alkoholem.
To jeden z objawów uzależnienia. Koniec, kropka. Szuka pocieszenia w tym, że potrafi kilka razy. No to jest właśnie to są te próby udowadnienia sobie, że no przecież, kurde, jestem kozak, zobacz, udało mi się pięć razy i udowadnianie wszystkim innym. Marysia, zobacz, ja ostatnio patrz, jak się trzymałem, ta, takie, takie oszukiwanie, takie przekładanie na, na potem, odkładanie, to są następne zawody i tak wcześniej czy później tak polegniesz jeden z drugim, że nie ma, bo jeżeli byłoby picie kontrolowane, ktoś by dostał Nagrodę Nobla. A na razie to my możemy dograć, odbierać nagrody Jobla, bo, bo to jest niemożliwe. To jeden z objawów uzależnienia, koniec kropka. Szuka pocieszenia w tym, że potrafi kilka razy. To już jest w przypadku, w wielu przypadkach, jak to się mówi, po ptakach. No to już przekroczona granica i, i, i koniec. Można się tylko, alkoholik się martwi właśnie, można się tylko wtedy martwić, że niestety, ale przyjdzie kryska matyska i na pożegnanie się z alkoholem albo śmierć. I tak jak jest tam to pytanie, co mam robić? Przestać pić, bo już nie skontrolujesz. Proste. A jednocześnie tak mu cholernie zależy na tym piciu, że myśl... Yy, o, przewinęło mi się. Yy, że myśli, że potrafi kilka razy kontrolować. Myśl, że potrafi, myśl, że potrafi kilka razy kontrolować, daje mu nadzieję na dalsze picie. No właśnie, ale jak długo? Bo to jest równia pochyła. I tu zaraz ten rysuneczek mój, bo taki sobie wymyśliłem. A z powrotem nie da się już wyjść. To jak z kielichem kwiatu łapiącego owada. No właśnie. Z którego później roślinka wyciągnie soki, a z ciebie ziemia. Taka jest ta choroba. Pozdrawiam nie pijąc, zaczynając szósty rok swojego trzeźwienia, nie picia i tak dalej. No i chyba pięknie, nie? I niestety wiele osób dopiero to zrozumie bardzo późno, już po wielu stratach, jak się odsuną ludzie, jak straci zdrowie, majątek, różne materialne rzeczy, szacunek i godność. I to będzie ten, to będzie ta gleba, nie? A potem już jest ta gleba dosłownie. Śmierć. Straszna. Do usłyszenia, do zobaczenia. Proszę o lajki, żeby nas było widać, o subskrypcję, o przekazywanie dalej wiedzy, że Rafał siedzi i gada o tym, a inni nie słuchają. Do usłyszenia.